A przed nami kolejny faworyt, Grzegorz Niecko.
Grzegorz Niecko.
W ostatniej edycji Grzegorz Niecko uplasował się tuż za plecami Pawła Murawskiego.
Tak naprawdę rozegrało się to o centymetry.
Zdecydowanie.
A zatem zobaczymy, w jakiej formie jest kolejny finalista. Czas mierzyć się z deską. Kluczowy moment dla wielu zawodników.
Tak, ale ja jestem spokojny o Grześka, bo on jest parkurowcem. On to, myślę, wykona bez najmniejszego problemu.
Tak, to prawda.
To nie jest problem Grześka.
Mięciutko, mięciutko.
Natomiast pytanie, ile będzie wytrzymałości, bo Grzesiek trochę waży. 86 kg.
Ale my to cały czas mówimy, ale nadrabia po prostu wrodzoną siłą mięśni.
A on się nam śmieje w oczy, <laughs> tak.
Tak.
Grzegorz Niecko.
Tam będzie kluczowy moment teraz, bo tu jest największa odległość pomiędzy sprężynami.
Ale on ma też swing, Grzesiu. Jeśli ma zapas czasowy, to on potrafi to wykorzystać i także dobrze rozłożyć wytrzymałość.
Tak. Bardzo dobrze.
Kolejny kluczowy moment w kontekście przejścia Grześka do drugiego toru.
Spokojnie przymierzył. Złapać, sprawdzić, wyważyć, skoczyć.
Zostawił linę za sobą. On też jest bardzo precyzyjny, bardzo dokładny, jest doświadczony. Tutaj troszeczkę zatrzepotała ta lina, a drążek uderzył w konstrukcję, ale idzie dalej Grzesiu Niecko.
To prawda, teraz mięciutko i w zasadzie już można skakać. I to będzie chciał zrobić Grzegorz Niecko, ale wygląda na lekko zmęczonego.
Oczywiście potomek Grześka cały czas ogląda to wszystko, co dzieje się na torze, co robi jego tatuś kochany. I w ogóle się nie starzeje. Grzegorz Niecko.
Tak.
Dobrze, dobrze, Grzesiu.
2 minuty 20 sekund jeszcze próby, także czasu jest wystarczająco, aby pokonać ten tor numer 1.
Trasa pierścieni. Dobrze, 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 ale pamiętajmy, że tutaj na trasie jest Grzegorz Niecko. Dawaj, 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 Grzesiu, dawaj! Oj, są problemy delikatne. A zaczepił. Jeszcze jeden swing.
No, opanować to. Ale jest zmęczony, wchodził tutaj przy ścianie, widzieliśmy, jest zmęczony Grzesiek Niecko. Jakby ten tor naprawdę wiele go kosztował.
Jest zmęczony, ale nie rezygnuje.
Chociaż w sumie Grzesiek to zawsze tak wygląda. <laughs>
Minuta i 27 sekund. Skok pająka. Grzegorz Niecko już w tym tunelu. Za chwilę będzie na końcu. Za chwilę pozostanie już tylko ta mała Mido. Tylko 7 metrów po linie. Na szczyt.
No i kapitalnie, patrzymy na czas. 70 sekund jeszcze, także bułeczka z masełkiem.
Odpocznie, odpocznie Grzegorz Niecko.
7 metrów po 2 metry na sekundę. Szybka matematyka. W 15 sekund jest na górze.
Ruszył Grzegorz Niecko, 42 sekundy do końca. On już pokonuje piąty metr. Metr szósty.
Metr siódmy.
I Grześka.
I formalnością będzie tylko, aby nacisnąć buzzer zatrzymujący zegar, oznajmiający nam wszystkim, że Grzegorz Niecko jest na torze drugim.
Tak jest, Grzesiu! Ponownie to zrobiłeś, ależ zmęczony.
Grzesiu, już śmiało możesz zacząć produkcję tych koszulek, bo myślę, że parę chętnych się znajdzie. Na koszulkę z napisem Niecko.
Najpierw to ja muszę złapać oddech.
A oddychaj sobie. A ja ci powiem w tym czasie, że twoja ekipa, twoja kobieta, twój mały Leon w słuchawkach tam znaczy Leon akurat wychillowany, ale mama i kobieta, no szalały, szalały na trybunach.
Bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że nie przynoszę im wstydu, także.
No absolutnie nie, wszyscy są z ciebie dumni tak samo jak my. Wielkie brawa, biegnij do dzieciaczka, odpoczywaj, bo jeszcze kolejny tor przed tobą.
No i tak właśnie radził sobie z pierwszym torem wielkiego finału Grzegorz Niecko. Jak wspomniałem, ta deska, chociaż zobacz, on się odbijał, kiedy ona już wędrowała w te dolne rejony.
No, mało brakowało do naprawdę olbrzymiej sensacji, ale potem w zasadzie, tak, fakt, jest zmęczony, ale to jest właśnie cały Grzesiek Niecko. On wygląda, jakby nie miał siły już stać, a mimo wszystko znajduje tyle w sobie hartu walki, tyle sobie woli walki, że każda kolejna przeszkoda zostaje przez niego wciągnięta.
Bo on nie ma siły stać, ale <laughs> zawsze ma siłę trzymać i wisieć.
<laughs> To prawda.
No to jest ten paradoks Grzegorza Niecko.